Witam serdecznie. Jeszcze parę słów dla wodnika, bo praktycznie już dobiegłam końca do czytania, ale nie wiem, telefon mi się zaczął wyłączać. Tak mam często dosyć, muszę usuwać z chmury wszystko i czyścić, bo po prostu mi się wyłącza nagrywanie i koniec. No tak jest po prostu teraz, wszystko jest zmodernizowane w taki sposób. Kiedyś telefony mogły pomieścić 1 500 000 i było ok, a w tej chwili to jest tak, że aplikacji jest 1 500 000, do wszystkiego jest aplikacja potrzebna, no ale telefony mają za mało pamięci, więc to tak jest. Nawet w chmurze. No, ale to nic, kochani. W każdym razie, drogie wodniki, czytanie jest zakończone, bo to była ostatnia karta, ósemka mieczy omawiana, tak? Także życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Jeśli Wam się czytanko podobało, to proszę o łapkę w górę. No i zapraszam na czytania prywatne. Wszelkie informacje są pod filmem, kochani. Dziękuję Wam za obecność. A teraz zapraszam bliźnięta, bliźnięta, bliźnięta na ten nów księżyca. Witam Was serdecznie, osoby spod znaku bliźniąt. Zobaczymy, jakie energie dla Was przyniesie ten nów księżyca. Bliźnięta. I teraz tak. Co będziecie odpuszczać? Co od Was odchodzi? Bliźnięta. Z tym nowym księżyca. Co od Was odchodzi? Dobra, co od Was odchodzi? Krnąbrność. <laughs> Co zatrzymujecie? Co zatrzymujecie? Co się zacznie z nowiem księżyca dla Was? Co nowego się zacznie z nowiem księżyca? Co nowego się zacznie z nowiem księżyca? Co nowego się zacznie z nowiem księżyca? Po dwie karty. No i karta rada, kochani. Karta rada. Karta rada. Karta rada.
Z przełożenia As kielichów, kochani, czyli nowe szanse do Was idą, nowe szanse. I teraz, kochani, tak. Odpuszczamy, kochani, z tym nowym księżyca niezdolność na przykład do radzenia sobie z emocjami albo kontrolowania siebie. Odpuszczamy też nieprawidłowe wykonywanie jakichś obowiązków bądź podejście do poważnych spraw życiowych, jakieś pochopne decyzje, błędne wnioski. No i też musimy odejść od, kochani, od egoizmu i również ta karta mówi, aby odejść od arogancji albo odejść od osób, które są wobec Was aroganckie i egoistyczne, tak? Odpuszczamy też, nie, może nie tak. Nie opóźniamy również pozytywnych zmian, które mają przyjść do Waszego życia, tak? Bo i dobre wieści też, bo szkoda być w takiej energetyce, prawda? Także, kochani, uczciwość, może też tak być, że odchodzimy od obelg, tak? Bo może być tak, że uczciwość jakichś osób wobec Was, tak? Albo też i Wasza pewna uczciwość może graniczyć wręcz nawet i z obelgami tutaj, bo to jest karta ognia, takiego działania bezmyślnego. Albo Wy musicie też, kochani, po prostu od takich osób odejść, tak? Co zatrzymujemy? Zatrzymujemy, kochani, dwójeczkę monet i zatrzymujemy szóstkę buław, zwycięstwo, zobaczcie. Więc zatrzymujemy taki, ja bym powiedziała, łatwy stosunek do życia zostaje, tak? Pewna niefrasobliwość, beztroska, żartobliwość. Zatrzymujemy też pewne zaufanie do siebie i nie przywiązywanie się do na przykład wyników, tak? Myślę, że zatrzymujemy również jakieś rozwiązanie rozbieżności, tak? Pracę nad sobą, pracę nad swoimi błędami, nad błędami, popełnionymi błędami, pracę nad sobą, tak? Która musi być wykonana i przychodzi z tego powodu, słuchajcie, zwycięstwo, szóstka buław, super.
Ale zatrzymujemy tą pracę nad sobą, tak? I być może dla niektórych osób też jest możliwość pojawienia się nowej pracy bądź drugiej pracy, tak? Bo bądź może też tak być, że na przykład uczycie się i pracujecie i jest możliwość zarobkowania samemu i odnosicie na tym polu zwycięstwo, słuchajcie. Super. Co przychodzi z dniem Nowego Księżyca? Odchodzicie, kochani, zupełnie w inną podróż. Być może z tego powodu będziecie troszeczkę rozczarowani i smutni, ale szóstka mieczy jest to karta brama, którą należy wykorzystać, bo jest to przejście do nowego etapu, które w zasadzie jest tak naprawdę odgórnie nakazane. To jest w sumie przeznaczeniowe, bo karty bramy są przeznaczeniowe. Więc Wy jesteście zmuszeni ruszyć już teraz w poszukiwaniu siebie, w poszukiwaniu jakiegoś sensu życia. Być może na początku nie zrobicie tego chętnie, ale słuchajcie, zasoby naprawdę macie i myślę, że odniesiecie na tym polu sukces, bo jest tutaj z przełożenia, słuchajcie, as kielichów i wiele, wiele możliwości, siódemka kielichów. No i co, kochani? I karta rada, dostrzeżcie to, co do Was idzie nowego, dostrzeżcie wszelkie błogosławieństwa, które Wszechświat ma dla Was, dostrzeżcie te drogi, na które Wy musicie wkroczyć, tak? Na które powinniście wkroczyć, aby dostrzec też to, że nie siedzieć z założonymi rękoma, ale ruszyć do przodu i zobaczyć, że wcale tak nie jest, jak to się wydaje, że to tak naprawdę wygląda zupełnie inaczej, niż Wy to odbieracie, tak? Drogie bliźnięta, dziękuję Wam bardzo. Jeśli Wam się czytanko podobało, bardzo proszę o łapkę w górę. I gdyby ktoś miał ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem i mój numer telefonu WhatsApp tam też również jest. Śmiało można mi zostawić wiadomość. A teraz, kochani, no i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. A teraz zapraszam wagi. Witam Wagusie, kochane. Witam Wagunie. Witam Wagusie. Ojoj, co to mi się dzieje? Witam serdecznie Wagusie na czytaniu na nów Księżyca, 13 listopad, godzina 10:27.
Witam serdecznie, kochani. I teraz, drogie wagi, zobaczymy, jakie energie, co trzeba odpuścić z tym nowiem Księżyca. I co trzeba zachować, co zatrzymujemy z tym nowiem Księżyca, co zatrzymujemy z tym nowiem Księżyca. Tu mi dwie takie karty, o proszę. Pięknie. Teraz tak, co przyjdzie wraz z nowiem Księżyca? Dobra, dzięki. I karta rada. Ojeju, jeju, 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 pięknie. I rodzina, zobaczcie, kochani, czujecie się tak fajnie chyba, co? Bardzo się dla Was liczy rodzina, kontakty z bliskimi, którzy są dla Was dobrzy, emocjonalnie jesteście związani, przywiązani, więc kochani, tak, odpuszczamy co? Odpuszczamy myślenie o tym, że mamy pecha, zwrot negatywnej energii, odpuszczamy po prostu myślenie, że jesteśmy tacy, że jesteśmy nieszczęśliwi, że mamy pod górkę, że to jest nieuczciwa gra, niekorzystny zbieg okoliczności dla Was. Odpuszczacie to, tak? Odchodzicie od wszelkich negatywnych myśleń, afirmacji, słuchajcie, od negatywnych okoliczności, tak? O myśleniu, że jest jakaś utracona szansa, aby ruszyć do przodu, tak? I odpuszczamy, słuchajcie, takie szybkie działanie, napędzanie się, tak? Czyli działamy w spokoju, kochani. Potrzeba nam cierpliwości. Co zatrzymujemy? O taką bieganinę, tak? Stres taki, myślenie w kółko jedno i to samo, to wszystko musi odejść. Co zatrzymujemy? Zobaczcie. Zatrzymujemy tak, cierpliwość i trzeba się przyjrzeć i docenić, że tak naprawdę sytuacja wcale nie jest taka zła, na jaką wygląda. Docenić to, co się ma. Karty mówią, doceń to, co masz. Stań i przyjrzyj się cierpliwie i doceń to, co masz, tak? Że wcale nie jest tak źle, jak wygląda. Więc doceniamy, tak? Czujemy się ładnie, Możemy się cieszyć do tej pory zebranymi pieniążkami, możemy się cieszyć tym wszystkim. Co jeszcze? Dziewiątka monet mówi o spełnieniu marzeń, czyli zatrzymujemy dążenie do spełnienia marzeń, ale to musimy zrobić z cierpliwością, tak? Siódemka monet mówi cierpliwie, bez nerwów, bez takiego nagłego ruchu, bez pędu, cierpliwie, wszystko cierpliwie, a samo naprawdę przyjdzie. I co, kochani, przychodzi z dniem nowiu Księżyca? Właśnie ta cierpliwość, konsekwentna praca, konsekwentne budowanie cegiełka po cegiełce, spokój, zaufanie, wykonywanie spokojne obowiązków, tak? Więc ósemka monet jest to bardzo ładna karta, która właśnie mówi o cierpliwym budowaniu swojego życia, domu, nie wiem, związku, tak? I tak naprawdę ta karta mówi też o tym, że dostrzegamy ten materiał w swojej ręce, tak? Tą rzeczywistość, którą możemy budować i rozciągać, i powielać, poszerzać, tak? I jak to się mówi, że to rośnie w rękach, tak? Jak ciasto rośnie na przykład w rękach, tak? Drożdżowe. To Wy zauważycie, że te Wasze zasoby będą się powiększać. Docencie to, naprawdę. I karta rada, jest to karta kapłanki. Karta kapłanki mówi o tym, abyś, droga Wago, zdał i zdała się na własną intuicję, że inni dookoła nie są teraz w stanie udzielić Tobie pomocnych rad. Karta kapłanki mówi o tym, aby pewne rzeczy, które planujesz, zachować w tajemnicy, bo ludzka energia niestety ma moc i zazdrość niestety też ma silną energetykę, więc pewne rzeczy, które planujesz sobie zrobić, po prostu zachowaj to w tajemnicy, tak? Albo jeżeli są powierzone Tobie również rzeczy, aby o tym po prostu nie rozpowiadać, tak? Karta kapłanki mówi o tym, abyś liczyła tylko i wyłącznie w tym momencie na swoją intuicję, ale i liczyła na wsparcie samej siebie, żebyś nie liczyła na wsparcie nikogo poza sobą, kochana Wago, bo jesteś do tego bardzo, naprawdę jesteś silna i dasz radę. Drogie Wagi, jesteście kochane, dziękuję Wam, że byliście, że byłyście. Jeżeli Wam się czytanko podobało, bardzo proszę o łapcie w górę. Jeżeli ktoś by miał ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Kochani, Tam jest też mój numer telefonu, jest WhatsApp. No a dla Was życzę wszystkiego, co najlepsze, dużo, dużo zdrówka, spełnienia marzeń i spokoju przede wszystkim, tak? No proszę, piękne karty, piękne karty. Wszystkiego dobrego.